No i byłem ostatnio u Pauliny matki na obiedzie. Ty, no i dwóch kierowców ciężarówki przy mnie rozmawiało o tym, że oni wyprzedzają lewym pasem pomimo zakazu. Ale ja nie dałem się, nie zrobiłem rodzinnej awantury. No dobra, zmieniając temat, jedziemy na Move Federation. Team Japczan będzie grał w meczu wieczoru na drużynę Paszy Bicepsa.
Ty coś źle mówisz chyba już.
Ci...
Bo...
Zamknij mordę! W każdym bądź razie fajna sprawa, bo gramy se w meczyk. W ogóle Szczuras ostatnio mi mówił, że walił się z księdzem. To taka ciekawostka. Yy... A, nie, nie!
Tyle, nara.
Brzuch mnie napierdala, miałem sraczkę całą noc, to jest ważne. Paulina kupiła moje ulubione lody, ale ja po tych ulubionych lodach zawsze mam srakundę, a jeszcze te lody pizzą zajadłem. To nie są żarty i to nie są ćwiczenia. Także no pamiętajcie, trzymajcie wasze żołądki. Dobra, no kiego chu... Dobra, wyłączaj to już. Przyjechaliśmy do stolicy tutaj z młodym. Gucci bag, człowieku, Louis Vuitton.
Beg.
<laughs> No, przyjechaliśmy do studia, czekamy na resztę. W ogóle siedzimy pod siedzibą PiSu i normalnie policja tego pilnuje. Jeszcze nas policja zatrzymała. O, młody opanował sytuację, bo ja już dymiłem. Jest... Y... Co jest?
Zgromadzenie elektrowni?
Zgromadzenie dotyczące elektrowni.
Elektrowni?
Chodź, studio wam pokażę, widzowie.
Dali nam najgorszych oponentów na pierwszy strzał. Patrzę, a wiadomo ktoś... Mogę mówić?
Możesz mówić, ale najwyżej się wycenzuruję, bo nie wiem, czy dzisiaj będą wszyscy na konferencji.
A.
Na frapę? Nie, to kawa jest. Na, na fy jakoś.
<laughs> Stań bokiem. <laughs> Utrzyma się jakoś na jeden mecz.
Dojechał kolejny zawodnik, Borys L B D.
We własnej osobie. Wczoraj zacząłem już okres przygotowawczy, poszedłem na mecz, strzeliłem z przewry w poprzeczkę niestety, ale naprawdę, przysięgam, że tak było.
Serio? Co sądzisz o Paramaxilu? Jestem z Paramaxilem, tłumacz się.
Cześć.
Czemu się spóźniłeś?
No bo dymałem się.
<laughs> Ale rano czy w nocy i nie mogłeś zasnąć?
Całą noc. Nie widać po mnie?
Patrzcie, to jest multipla Szczurasa.
Do, do Azkabanu.
Pani w policji normalnie stały akurat, pilnowały dla Szczurasa. Patrzcie, jaka bestia!
Ja znalazłem jakiś taki kanał motoryzacyjny i chłop powiedział bardzo mądrą rzecz, w sumie z którą się zgadzam. Że felunek, jak, jak zmieni się felunek, to tak naprawdę <laughs> stary, odpierdol się.
Szambo mi wyjebało w domu nowym. Szambowóz przyjeżdżał na sygnale. Gościu gówno wybierał i tam w kanalizacji miał jakiś gruz napchany, lał tam gówno i wybierał gruz. Potem skoczył hydraulik do środka normalnie. A dzisiaj w ogóle mi schody, dzisiaj mi schody robią, wiesz?
Bo twarze, twarze...
Zobaczysz, jak wykończę, to cię zaproszę na jakąś grilla.
Stary, ty mnie wykończysz prędzej czy później, nie?
No, dobra. Jak wyglądasz po fryzjerze?
Hej, chciałem dzisiaj zaprezentować mój makijaż do szkoły. Mam na sobie puder z Natsu. Czekaj, żeby bicepsy było widać.
<laughs> Ale różnica.
Cicho.
Raz, dwa, trzy. Ej, fajne! Figurkę można było z ciebie, młody, zrobić.
Teraz Kubuś, gwiazda wieczoru.
Raz, dwa i trzy.
Poważne nagrywki na trzy aparaty. Tutaj Borys, Kubuś i... Kurde, jak to obrócić? Czekaj.
Boski, ty rzeczywiście jesteś boski.
Japcza syn. Podobno jestem piękny.
No właśnie, trochę się obraziłem. O!
Okej. Raz, dwa, trzy. Piętnaście, dwanaście.
Możliwość latania czy teleportacji?
Teleportacji.
Podróż do przyszłości czy umiejętność czytania w myślach?
Czytania w myślach.
Jaką supermoc chciałbyś mieć?
Latanie.
Ej! Ale no, miałeś do wyboru, czy chcesz latać, czy teleportację, a potem jak mogłeś wybrać każdą, to wziąłeś kurwa latanie.
Oglądanie sportu na ekranie T V czy na miejscu, na hali, na arenie?
Branie udziału na miejscu, na hali, na arenie.
To jaki event ostatnio oglądałeś na żywo, na miejscu?
Na miejscu. Zastanówmy się. Dostałem cegłówką.
To jest najlepsze wspomnienie z dzieciństwa?
Tak, ale to jest dobre wspomnienie, bo pamiętam, że wtedy było dużo krwi.
Ale takich akcji nie będziemy chyba oglądać podczas meczu.
No pięknie odpowiadałeś. Wolisz Ronaldo czy Messiego? Ronaldo. Wolisz strzelać wolny jak Messi czy Ronaldo? Messi.
Joshua Asmith. John. John, dobrze? Jen. Jan Błachowicz. Ebok. Ebok. Ebok.
Że ja tego wcześniej nie zacząłem nagrywać.
Z Chorwacji, ale jestem durniem. Um, nie znam żadnego z Chorwacji, to możemy skipnąć. George Bush. Dobra, Andrzej Duda. <laughs> Skąd mam wiedzieć, co to jest? Francuz. Ja lubię Francuza. Simba.
<laughs> Simba.
Kurwa, ja go kojarzę. Wiem, który to.
Manuel Neuer.
To jednak nie. <laughs> Jednak to nie ten.
Czym nas zaskoczysz?
Przewrotką. Przewrócicie się wszyscy. Jak zobaczycie, co potrafię.
Ty zajmujesz pół kadru.
No i co? Czekamy na konfę. No to już z konfy wam nie będę nic nagrywał, bo będziecie mogli na żywo zobaczyć.
Jakie miasto jest stolicą Turcji?
Istanbul.
Ankara.
No ja już widzowie po konferencji, stare dziady rozjebane, jak wiadomo, idę sobie z jakimś ziomkiem. Fajnie było, fajnie na konferencji. Patrzcie widzowie, miał być koniec vloga, spotkałem ziomeczka. Ma dwa levele więcej ode mnie w Pokemonach, to się dodaliśmy. No, a tu jesteśmy z chłopakami na jedzonku. A, i Moku mi kazał nagrać wgniotkę auta, bo cały odcinek jest o wgniotce auta i na, nie nagrałem, jaki jest efekt po. A dzisiejszy będzie vlog lepszy, to chuj z tamtym. Nara.